W tym czasie głównie zajmowaliśmy się zabezpieczeniem podziemi, ale później również zajmowaliśmy się obiektami półbetorowymi. To był rynek 6, ratusz i wiele, wiele innych przeróżnych obiektów i spraw. I miałem kontakt przez ten czas częsty z obydwoma paniami, z panią Haliną i z panią Teresą, chociaż z panią Haliną troszkę mniej, bo pani Halina miała inne zakresy, a pani Teresa akurat zajmowała się tymi sprawami, które mnie interesowały jako inwestora z ramienia miasta. Ja powiem tutaj o pani Teresie jako o człowieku. Przecież dzisiaj to nie zostało powiedziane, że pracowała na pół etatu, ale tak naprawdę wykonywała pracę, którą można by obdzielić dwa etaty. Pani Teresa i w terenie pracowała, i w biurze u siebie, tam przy Przemyślu dojeżdżała. Pracowała 3 dni w tygodniu. Ale moje z nią kontakty to przeważnie były tego rodzaju, że dzwoniłem i pani Tereso, tam dokumentacja już leży 3 dni, to jest strasznie długo, a nam trzeba szybko to uzgodnić. Albo jeszcze tam, może by pani tam u kogoś załatwiła, żeby to szybko popchać, bo nam zależy. Albo żeby pani przyjechała szybko na komisję konserwatorską, bo roboty stoją. Pani Teresa nigdy nie odmawiała, nigdy się nie denerwowała. Przychodziła na budowy nawet w dni, które nie pracowała, czyli w dni, te, które miała wolne. Na przykład wiem, że czwartki, piątki nie pracowała, ale w komisjach uczestniczyła. Co więcej, nieraz było tak, że trzeba było jakąś dokumentację zawieźć do Przemyśla, szybko uzgodnić, a jeżeli to była jakaś obszerna dokumentacja, to jechałem sam, ale jeżeli taka mniejsza, to poprosiłem panią Teresę, spotkaliśmy się na dworcu rano, bo ja tamtędy przechodzę do pracy. Pani Teresa to zabierała, uzgadniała i przywoziła za dzień czy za 2 dni i ja to tam odbierałem. Więc za to pani Tereso bardzo serdecznie dziękuję. Aż się boję, co będzie teraz. Jedna pani 2 dni temu, jedna znana pani, później powiem pani, która, powiedziała, teraz to wam się urwie.
Ale tu jest nasz młody kolega, to do niego trzeba się uśmiechać, to może przejmie.
Tak. A bardzo, bardzo mi jest miło. Rozmawialiśmy telefonicznie, tak? Dzięki pani Teresie. Bo się okazuje, że pani Teresa już jest, zakończyła działalność zawodową, ale ciągle konserwatora jeszcze pracuje.
Tak, wiem.
Jeszcze pracuje, robi, więc spotkamy się po niedzieli, to myślę się bliżej poznamy. Raz jeszcze dziękuję bardzo za głos i pani Tereso.
Dziękuję bardzo, dziękuję pan Zbigniew Żyłka, rzeczywiście bardzo ważny wątek tej dyspozycyjności pani Teresy, którą też zauważyliśmy przy okazji remontu naszej Wielkiej Izby. To gdyby nie pani konsultacje i pani Jadwigi Sztykły, to byśmy dzisiaj nie byli w tak pięknym zabytkowym wnętrzu. Ja, ponieważ pan Przemek został wywołany, bardzo proszę z młodszego pokolenia jeszcze dwa zdania, bardzo proszę o jakąś formę takiej <laughs> kontynuacji, czy może jakiejś refleksji.
Muszę powiedzieć, że od kiedy pracuję, a pracuję dopiero od początku czerwca zeszłego roku, to w zasadzie praca młodego urzędnika polega na tym, że wszystko się konsultuje ze starszymi pracownikami.
Muszę powiedzieć, że nie było takiej sprawy, pewnie przez pierwszych kilka moich miesięcy pracy, żeby po prostu nie podejść do pań, czy do pani Teresy, czy do pani Haliny. I muszę powiedzieć, że zawsze służyły swoją radą, zawsze potrafiły coś podpowiedzieć, jak daną sprawę załatwić, żeby no, raz, żeby obiekt nie ucierpiał, bo to trzeba przyznać, że to jest priorytet dla obydwu pań.
Żeby pacjent nie umarł, tak?
A <laughs> druga istotna rzecz to to, żeby no, naprawdę zrobić to tak, żeby sprawa nie wracała ileś tam razy do nas, prawda? Także myślę, że pod tym względem tutaj obydwie panie wiele, wiele im mogę zawdzięczać, także zresztą teraz niejednokrotnie dzwonię i pytam się pani Tereso, czy to było uzgadniane? Czy pani pamięta, że coś takiego było robione? No pani Teresa zawsze odpowiada, pani Halina podobnie zawsze. No tyle mogę powiedzieć.